Kemping opuszczamy, spakowaliśmy się. Znowuż wyjątkowo udało nam się ogarnąć to praktycznie prawie w godzinę. Na kempingu mamy takie boisko do siaty. W zasadzie piaskownicy do siaty, a tu są prysznice. Kemping w Bourbon. Bardzo, bardzo w porządku miejsce. Widać, że zbliżamy się na południe z racji faktu, że kible wyglądają w ten sposób. To tak po azjatycko-afrykańsku.
Where I can.
A to Tian, który się zastanawia, czy może się, au, może się napić wody.
No, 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 no.
Chodź tu, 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 tu.
You show me, you do it first.
Ja muszę jej udowadniać, że woda we Francji, w tych wszystkich krajach jest zdatna do picia. Masz. Bo jak się zatruje, to później będzie na mnie. Także it's okay.
You drink inside, don't to go out.
Oh.
So.
Very, very delicious.